Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiejszy przekaz to jest przekaz od kolektywu niebowstąpionych mistrzów. Kiedyś już wcześniej dawałam od nich informacje i dzisiaj znów bardzo mądry i ciekawy jest przekaz. Błogosławieństwa. Jesteśmy zbiorem niebowstąpionych mistrzów. Doceniamy Was wszystkich, szczególnie za Wasze wysiłki, aby dokonać zmian na Waszej planecie w tym wszechświecie. Wiemy, że masz dobre intencje i wiemy również, że chcesz wieść dobre życie. Chcesz cieszyć się doświadczeniami życiowymi, jednocześnie wnosząc wkład w społeczność, której jesteś częścią. Chcemy, żebyście wiedzieli, że te dwie rzeczy mogą współistnieć. Dla ciebie mogą to być dwie jednocześnie intencje. Możesz żyć dobrze i przynosić korzyści innym. Nie musisz ciągle szukać sposobów, aby odmówić sobie komfortu jakiejś istoty, aby móc bardziej służyć innej. Czasami pozwalając komuś innemu zrobić coś dla ciebie, w rzeczywistości dajesz tej drugiej osobie możliwość wypełnienia jakiegoś aspektu jej misji w tym życiu. Więc nie myśl, że jesteś jedyną osobą, która kiedykolwiek powinna być pomocna dla drugiej osoby. Czasami, oczywiście, wszyscy powinniście zaakceptować, być po stronie czyjegoś aktu służby. Dobrze jest cieszyć się czyimś dziełem sztuki, nawet jeśli to jest tylko sztuka w telewizji. Pomagasz całej ludzkości, po prostu będąc tam i doświadczając życie tak, jak to robisz. Rozwijaj swoje preferencje, zainteresowania i odpowiednio reaguj na to, co do nich wzywa. Nie jesteś tutaj, aby być męczennikiem lub wyrzeczonym. Nie musisz rezygnować ze wszystkiego, aby podążać za jedną nauką do końca. Jesteś tutaj, aby być sobą i masz właśnie unikalne preferencje i zainteresowania.
Masz to, co sprawia ci największą radość, a robiąc to, automatycznie służysz zbiorowej świadomości, której jesteś częścią. Nie musisz nawet definiować jednego jako pracę, a drugiego jako gry. Nie musisz widzieć swojego życia w tych ramach. To mój czas pracy, a to mój wolny czas. To mój czas w biurze, a to mój czas osobisty. Połącz to wszystko razem. Spraw, aby twoje życie było zabawne, interesujące, pełne miłości i kreatywności. Wykorzystaj wszystkie doświadczenia, jakie kiedykolwiek miałeś, aby zorientować się, jak wygląda to życie, a następnie kontynuuj. Daj sobie na to pozwolenie, a będziesz przydatny zarówno dla siebie, jak i dla reszty zespołu. Nie musisz oddzielać się od reszty ludzkiego kolektywu. Niekoniecznie musisz postrzegać to jako bycie w jakikolwiek sposób oddzielonym od całego wszechświata. Promieniuj śmiechem, miłością i życzliwymi myślami, a wniesiesz swój wkład w kolektyw. Ale jeśli jedyne, co robisz, to odmawiasz sobie wszystkiego w nadziei, że w jakiś sposób będziesz wystarczająco dobry, aby coś zmienić, to poświęcasz siebie. Nikt z was nie jest do tego stworzony i nie powinien tego robić. Powinieneś znaleźć sposób, aby utrzymać siebie i wszystkich innych, których tu wspierasz, a jednocześnie dobrze się przy tym bawić. Jeśli masz więcej niż wystarczającą obfitość, kiedy wydajesz tą obfitość na to, co kochasz, przynosisz korzyść wszystkim. W stanie bycia zwanym miłością automatycznie znajdujesz się w służbie. Kochaj siebie, kochaj innych, kochaj zwierzęta, kochaj drzewa, kochaj Matkę Ziemię, a automatycznie okaże się przydatny. Czasami, gdy kogoś kochasz lub coś, podejmujesz działanie, ale nie jest to konieczne. Nie musisz nikomu udowadniać swojej miłości. Rób to, co cię inspiruje, a pomożesz wszystkim. I nigdy nie słuchaj kogoś innego, kto mówi ci, że powinieneś to zrobić lub nie powinieneś tego robić. Nie jesteś tutaj, aby przestrzegać czyichś zasad. Jesteś tutaj, aby podążać za swoim przeczuciem, sercem, intuicją, spontaniczną inspiracją w tej chwili.
Robiąc to, przynosisz korzyść innym, ponieważ dajesz przykład i rozprzestrzeniasz wokół siebie wiele dobrych wibracji. Bądź sobą, bądź szczery wobec siebie i patrz, jak życie rozwija się pięknie przed tobą i wokół ciebie. Zauważysz także, że widzisz coraz więcej ludzi prosperujących, ponieważ gdziekolwiek spojrzysz, zobaczysz swoje odbicie w tym naszym pięknym wszechświecie. W tym momencie to wszystko. Jesteśmy zbiorem niebezstąpionych mistrzów i zawsze jesteśmy wśród Was. Takim nagraniem ja podzieliłam się z Wami, moi drodzy. Uważam tak samo, że jesteśmy tu na ziemi nie po to, żeby cierpieć. Tak jak nauczył wielu z nas, z Was Kościół, że przyszliśmy po to, żeby cierpieć, że cierpienie to jest szlachetna rzecz. Nie. Jesteśmy na ziemi po to, żeby tworzyć piękny swój świat przede wszystkim. A twój piękny świat to jest mała cegiełka we wszechświecie. Już kiedyś mówiłam, wyobraźcie sobie, że każdy stworzył cudowny świat, swój świat bez zawiści, nienawiści, zazdrości, a tylko świat miłości i życzliwości. I tak miliardy ludzi. Tak można by było żyć na naszej planecie, jeżeli by każdy tak podchodził do swojego życia i tak budował swoje życie. Więc róbcie to i swoją cegiełkę dokładajcie do zbiorowej świadomości, która zmienia się wraz z wibracjami Ziemi. Z Wami była Irina.